Hej, hej! Witam Was ponownie u siebie na kanale. Dzisiaj mamy 13 grudzień. Dzisiaj nagrałem troszeczkę później niż zawsze, bo oczywiście nie było się bez prucia. Magda dzisiaj wyszywała salo od Anny Gutowej i okazało się, że ten wczorajszy kawałek, czyli ten taki był taki kawałeczek malutki, jeden był, miałam za wysoko tutaj zrobiony. I to dzisiaj praktycznie prawie całe wyszyłam, potem patrzę na końcu, że za daleko to wyszło gdzieś tu w tym miejscu i mówię, nie, to się nie zgadza. I okazało się, że właśnie, że źle wyszyłam, musiałam spróć całe to.
A gdzie masz kulki małe?
Na razie nie ma kulek, za chwileczkę, Zosia, uciekaj. Za chwilę.
To masz, to pani.
Okazało się, że muszę wszystko spruć. No i sprułam, potem miałam inne zajęcia. Taka dzisiaj moja córka sobie imprezkę, jak mówiłam Wam wczoraj, kończyła 19 lat, a dzisiaj imprezkę robiła. Musiałam upiec ciasto, musiałam przygotować jej pizzę i tak dalej i nie było czasu. Więc teraz skończyłam wyszywać, mówię, szybko nagram, jest godzina już 7, 19 znaczy się, żeby Wam pokazać, co dostałam w dzisiejszym kalendarzu adwentowym. No ale chciałam najpierw to 13 skończyć. 13. część Anny Gutowej. Okej. Tak samo obiecałam sobie wczoraj, że skończę aniołka, a tu porażka, nie udało mi się. Wczoraj udało mi się wyszyć tylko 200 z czymś krzyżyków. Tutaj te skrzydła i tutaj to skrzydło troszeczkę. Zaczęłam tutaj jeszcze trzecie. Bo jednym kolorem wyszywam, tym jasnym. Wczoraj naprawdę padłam. Wczoraj już dawno tak szybko nie poszłam spać, chyba już o 10 poszłam spać. Co się nie zdarza, rzadko kiedy mi się zdarza, że muszę tak szybko spać. Bo z reguły 12 to jest minimalnie, minimum. Więc dzisiaj będę walczyć, będę próbować skończyć aniołka. I to wszystko. Więc idziemy szybko do prezencików, tak? Do paczuszek z numerem 13. Tak jest. Od Jagody. Od Jagody dostałam, już Wam mówię szybciutko, herbatka. Cleopatra's Night. Noc Kleopatry. Ciekawe, co to będzie. Zielona herbata, jakaś blend z czymś pewnie będzie. A z owocami. Jakieś kwiatowe, jakieś te płatki kwiatów i raspberry. Raspberry to co to są? To są maliny czy co? Mój pies szaleje obok. I od Jagody dostałam, o, woreczek, woreczku, a tu mamy pełno guziczków. <laughs> Te guziki są ekstra, ekstra, naprawdę są ekstra.
Widzicie? Świetne, świetne. Nie będę wyjmować. Tu mam od Jagody guziczki. A od Marty. Już patrzę. Od Martusi. Na pewno są czekoladki. O, są kulki. Już Zosia biegnie. O jeny. Marta już zaszalała. Sorry, że hałasuję. 1, 2, 3, 4. Herbatka i igiełki. Tym razem 28. 28, jak już miałam wcześniej, tak nie kocham ich, ale są zawsze potrzebne, są potrzebne, szczególnie przy drewienkach moim zdaniem. Przy drewienkach 26 czasem jest za grube i trzeba uważać. 28 bardziej do tych drobnych tkanin.
Ale nie chcę słuchawki.
O, moje dziecko przyszło.
Masz! Dziękuję.
No i już jedno mniej, już jedno mniej.
Ale masz.
Więc dzisiaj igiełki. Super.
Maty gadasz K, M, gadasz M, M, gadasz M.
Tak, z koleżanką, z koleżankami, no.
A koleżanka nie gada ze mną?
Nie, z tobą nie gada koleżanka. Więc dobra, to na dziś, koniec. To do zobaczenia jutro, dzisiaj tak na szybko. Tylko tyle, że pokazywałam, co było w moich paczuszkach. Do jutra. Pa!